Dzień dobry, Ibis Kraków Centrum, w czym mogę pomóc?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Sprawa jest przykra trochę. Przykra, przykra sprawa.
Tak?
Ja dzwonię ze stoko- z pokoju dwieście dziesięć i mam problem tego typu, że zabrakło <laughs> papieru w kiblu i trochę się wstydzę.
Tak?
Ktoś by mi roleczkę przyniósł? Bo ja siedzę na toalecie tutaj na kiblu, sraczki trochę dostałem, bo jadłem kebaba na mieście.
Ale... A, e, ale pan dzwoni ze Starego Miasta do nas.
No, jak ze Starego Miasta. O kurwa!
Bo w jakim hotelu pan nocuje?
Hotel Ibis! <laughs> O, o, ale wychodzi. Ibis Hotel.
Ibis Kraków Centrum?
Tak. Tak jest. Śmierdząca sprawa.
Jaki pokój?
dwieście dziesięć.
Dobrze, to wyślemy.
O, czekam na kogoś. Halo.
Dobrze, wyślemy zaraz kogoś.
O, dobra. Dzięki.
No.
Wizerion, Halloweenowe coś, terror. Dziękuję za suba. Krystian, dziękuję za suba, stary. dwanaście tysięcy.